Siemano, witam serdecznie FIFA 16 demo. Demo wersja PC. Jest coś takiego jak zakładka Ultimate Team, w której możemy zbudować skład na każdą pozycję, wybierając jednego z zawodników, ble, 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 każdy wie, o co chodzi, tak? No i mamy wybierz ustawienia. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Tego wyboru nie można zmienić po rozpoczęciu turnieju. Czy chcesz kontynuować z tym ustawieniem? Tak. Dub, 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 dub. Jest Lewandowski. Jest Busquets, jest Benzema, Kompany. No oczywiście, że Lewandowski będzie moim kapitanem. Oj, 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 oj. Tu będzie ciężko. Mamy lewego. No i co teraz mam zrobić? Nie ma nikogo. No, są następni. Zobaczcie, wybierz zawodnika. To mamy tak. Powinniśmy wziąć, kurczę, z Bayernu oczywiście Thiago. To nie podlega tutaj żadnej możliwości. <laughs> Tu mamy problem. Chyba Kislinga będziemy musieli wziąć. Jovetic nie bardzo nam pasują ci, także nie. No tak, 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 moi drodzy. Kisling. LP. Lewy pomocnik. Cholera, no tutaj też nie za bardzo mamy ten skład, kurde. No, mamy dużo lepszych. Mamy Kokę, no ale będziemy go budować pod Bundesligę. Słaby troszeczkę jest, kurde, no. Hiszpania też nie bardzo. Coś nam nie pasują. Scheiße. No tu zdecydowanie Sahin. Shit. A tu musimy wziąć Turana, ale nie będziemy mieć zgrania zajebistego niestety. No z bramkarzy, kurde, no Burik. Burkiego raczej nie wezmę. Rejnę lubię, Casillas z Hiszpanii. Front Trap, nie, Lopez. Lopez Hiszpan.
Mamy Turana z hiszpańskiego, no to może Hiszpana jednak. Weźmiemy. Nie wiem, co tu wskoczy, wiesz. Jest Verde Ronaldo i jest Dante, kurwa. Nie. No, powinniśmy mieć Hiszpanów. Czemu oni pasują do siebie? Nie rozumiem tego. Marcelo jest Hiszpanem. Tu możemy wziąć Hiszpana albo... Hiszpana bierzemy. Zgranie 74. Dobra. Teraz uzupełnij skład. Kogo nam dali? Mamy bramkarza, mamy... Czekajcie. Ulreicha mamy. Budujemy skład. Tylko w DM-ie jest, więc już tutaj nie będę wymyślał. I tu mamy Hiszpana. Napastników mamy tylko i wyłącznie tak. Jeszcze jest Brawo, bramkarz z Hiszpanii. Weźmy Brawo. Brawo Hiszpania, jest Hiszpania, jest Barcelona. Mamy jeszcze kogoś z Barcelony? Nie mamy nikogo z Barcelony, a my mamy napastnika Aubameyanga z Borussii, który jest lepszy zdecydowanie od tutaj. 72 bramkarz Lopez, środkowy pomocnik. Mamy, no ci się dogadują w miarę. <clears throat> Tego byśmy musieli zamienić. O, tak zrobić. Zdecydowanie lepiej pasują. No tutaj nic nie zrobimy. Tu nam to szpeci. Prawa pomoc. Prawy obrońca, prawy pomocnik. Nie mamy nic tutaj na niego. Bo to nam szpeci. No ale trudno, dobra. RT. Scheiße. Kurna, no niestety, no. No dupę, no weźmiemy Mourinho, no. Albo Van Gaala. Van Gaala.
Tak. Podsumowanie FUT Drafta. Najlepsi zawodnicy. Fajnie to wygląda. 10 zawodników z Bundesligi, 8 z BBVA, 4 Hiszpanów. Ocena składu 172. No i co teraz? Nie no, to gramy. Gramy z resztą świata, gospodarze. Fajnie. Zagrajmy sobie przeciwko River Plate. A niech jest ten Inter. Dobra. Fajnie, super mi się to podoba. Lewandowski, siła strzału, celowanie. Aha, ja tu rozumiem. Aha. Jest. Jak się... Masakra, nie umiem w ogóle w to grać.
Alan, I was here for the 82 World Cup final. You were still probably a schoolboy then, watching it on the television, but it was a special setting for, obviously, the fixture in world football.
Dobra. Spróbujemy. Ajajajajajajaj.
Yeah, it's one of those places.
Ajajajajajaj.
Is there a finer sight than the Bernabeu packed to the rafters, and with those Galacticos, the white shirts, gracing the surface, knocking in the goals.
Ciup. Tak.
So this is how the hosts line up today.
Pięknie. No i oczywiście się nie dogadali, ale tu jest naprawa sytuacji.
And we put it out here, Alan, as a 4-4-2. Would you go along with that?
Yeah, I think to begin with, it'll be interesting, actually.
Kurde, mnie wziął.
The manager does like to change his shape at times during a match, but it looks like it will start this way.
Fucker. No nie.
It could be in.
Ach, kurde.
That could open them up. Oh, in goes the cross. And shoots!
Nie ma. No ale to było nieciekawe.
Oh, there's a collector's item for you. A miss by him from that position.
And the defenders there can't believe it. Neither can his teammates, actually.
Got past him. Great tackle. Well, that tackle right on the edge of the pitch. Ball forced over the line.
Ach!
About that pass, it wasn't an accident. He read the mind of the opponent.
Kurde no.
He's going to cross it. Well, that's the goalkeeper's ball 10 times out of 10.
Nie no. Teraz.
Attacking now. He got out of the way of that slide tackle.
Jest.
Clever. It could be a chance.
Kurde no. Już tu widziałem w bramce, ty. Jak on to zasłonił?
Here's the cross. Stop! Let off for the defending team.
Uuu.
It's over the bar. Carvajal. He's given possession away here.
Aż kurde.
Looking a problem until the clearance was made.
Dobra. Nie. Znowu nie wyszło.
Montoya. There's going to be a throw-in after that tackle.
<sighs>
Montoya. Oh, well done, the goalkeeper, and he's hung on to the ball.
Ciężko mi się zbierać. Dobra.
Now they've got a chance in this part of the pitch. Oh, they thought they were in, but the flag has gone up.
Spalony? No tak myślałem, że przyciągnął to. A. Dawaj, dawaj, co jest? Tak. Tak.
Space for the shot. Nuri Sahin, goal!
Dziękujemy. Dziękujemy.
You never thought he was going to miss, Alan.
No, you didn't. I mean, he's a cool head and he's one that he never likes to smash the ball. He loves to just stroke it home, and he did it yet again.
And that has opened the scoring.
Wow.
1-0 here.
Jaki przerzut.
There's some potential in this move.
Zajebiście udany. Tak. Tak.
He's going to try it.
Ale to wlazło. Tak do góry ją specjalnie chciałem właśnie, żeby ją tak... Ach. No, mecz życia.
And there's no stopping that. That has lasered into the top left-hand corner.
Znaczy nie mój, tylko ich.
Pięknie, lewy, no to musiał zrobić.
Just widen the margin here to 2-0.
No to już będziemy raczej ich niszczyć. Zapowiada się na jakiś... Nie wiem jak to... Ten trener zasrany, jak to Ło!
And in comes the header. Hit the bar! And that will clear the danger.
Dobra. Wybicie, wybicie.
Well, there's a quick throw on here to get them on the attack.
Tak to jest. O nie.
Turn pass. Well, they've lost the ball. Wasteful pass, unforced error, really. He's got his shot off now. Great work from the goalkeeper.
Teraz przyspieszenie. Turan, Turan, Turan.
He's in there with the goal!
Pięknie.
Off the post and in!
Coś pięknego. Piękny gol.
Well, we see it again, how close it was to maybe hitting the post and staying out. But luck was with him. In it goes, it counts.
Now, I think the goalkeeper thought he got his angles covered there, but he didn't look too pleased when it rebounded in.
Sieknął.
I don't think we expected this. Such a one-sided affair, but look at the scoreline.
Aj, piękne.
Typified the competitive nature of this game, that tackle. It's only a throw-in. And there is some backup for him in this position.
Co oni tu będą kombinować teraz? Wow, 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 wow.
Nothing wrong with the shot, really, except the direction.
Wow. A, brawo, to wiesz.
It was well enough. The goalkeeper didn't have to move a muscle except to catch it. And that's a turnover to the opposition.
Aj. Tak. Nie, no miał to zebrać, kurde.
He's cut out that pass. It wasn't an accident.
Znowu błąd.
He read the mind of the opponent.
Ach. Tak jest.
He can hit it here. Terrific stop.
Kurde. Za słabo w sumie. Teraz kontra. Całkiem udana. Ach, kurde.
And that's broken up by the defender before the cross could come in.
Tak.
That's across the field to try and switch the play.
Nie. Moja, ładnie. Ale to od... Ach.
Aubameyang.
Koniec pierwszej połowy, ale wynik tak spokojny, że właściwie bez emocji.
Crowd settling back down here in the Santiago Bernabeu Stadium.
Tak.
Szybki.
Well, he's beaten his man.
Róg.
There'll be a signal here at the corner.
The corner.
And he heads it
Shit, motherfucker. Co jest? Co jest? Nie wiem, co to było teraz.
for goal. And the goalkeeper plunged to make the save. It's another corner.
Dobra. Handanović.
And he scores with the header.
Ale wlazło. Thuram.
And what a header it was.
Piękne wybicie.
It's flown over the top of the keeper.
Pyk.
So they're looking for more at 4-0.
4. Co dalej? Co dalej? Teraz, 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 teraz. Aj, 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 aj. Co jest?
It will be a free kick.
Faul? Musiałem coś zrobić nie teges.
We've got the away manager indicating he wants to make a substitution now. We can tell he knows the game.
Tak.
He had a sixth sense there to get to the right position and nick the ball.
Ten to ściągnął. O, ładnie to było. Ach.
That's a nice bit of skill, but the defending, well, it was woeful.
Ładnie rozegrali. Idziemy.
Giving the ball away now.
Tak.
Just a quick word on the team spirit that the manager's been able to foster here.
Tak jest.
Here's a chance! Oh, well saved!
Kurde. A mogło być tak pięknie.
Now it's a corner.
Aj, nie. Dawać. Nasz chyba, nie?
It'll be another throw here.
Nie, nie nasz.
Stefan Jovetic. Well, the goalkeeper with a textbook save and keeps the ball in his grasp.
Dobrze, ładnie.
Ta, ajajaj.
Free kick given by the ref.
Nasz faul, jakim cudem.
Stevan Jovetic. Oh, it could be on. Oh, it's off the bar.
Kurw. Hu, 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 hu.
Keep the shots off. Over the top. Shaheen. That's a bad pass.
Znowu błąd.
He's given it straight to the opposition. There's going to be a substitution.
Za bardzo się rozluźnili już.
It's for the away team. Stevan Jovetic.
Coś czuję, że mi teraz sadzą. Ach, no i błąd. Nie. Nie wykorzystali.
And here comes the counter-attack. Goes for goal!
Kurde, no za ciasno.
Useful block in those circumstances.
Masakra. No ładnie. Ciekawe, co teraz wymyślą. O, nie, co oni strzelają?
And shoots! Trying to score with a one touch.
Well, in hindsight, I think he could have taken a touch before shooting, but he decided to hit it first time, and it was the wrong decision.
He's got his shot off now.
Ło, wszystko na dole leci.
Oh, and just over the bar.
Bez emocji mecz siadł. Po takim wyniku to ani się nie chce więcej strzelać. Znaczy nie chce się. No nie ma takiej kurde presji, nie, w wyniku.
Well, you can see what he was trying to do, but the pass wasn't on. It was a bad ball, as it turned out. Well, that is going to be the goalkeeper's quite straightforwardly, quite simply, and he can pick the ball up.
Jak on to mógł tak dotknąć? Aj, zderzenie z piłką. No nieźle. Wybij to. Ach, pięknie.
This could be it. Now the shot! Oh, that's what we've come to see.
Technicznie.
That's a brilliant goal.
Bez szans.
And he knew exactly where the keeper was there. He knew he didn't have to hit it particularly hard.
5.
One team really on their game today, the other very off-colour.
Ale pierwsza w drugiej połowie dopiero. Może jeszcze pokusimy się o jedną.
And the away team want to make a change.
Przeszkadza mi ten zasrany.
It's a decent cross.
Albo oni się pokuszą?
Shot off!
Nie ma.
Missed the target by quite a lot in the end.
Nic nie trafiają. Na cholerę spierdolona. O, teraz chyba. Idzie to wyłączyć, kurde.
Could score! It is a goal for them, and all credit to them not lying down and just letting this game pass by them.
Zagadałem się i to idzie wyłączyć prawym klawiszem. Ja pierniczę. Teraz nic nie widać, widzisz.
5-1 the score. On we go. The shot's on! Terrific stop.
Aj, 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 aj.
You can see the deflection there. Corner.
Cicho. Ach, czemu tam nie wyszedł nikt? Nie!
Goal! So close!
Ja pierdzielę.
The post!
Ale końcówkę to mam tragiczną. <laughs> Mi się teraz pitło. Oj, masakra.
Montoya. And shoots! Very tough circumstances, but all credit to the character of the players.
Kończ pan ten mecz.
They haven't given up. Well, that is a cheap piece of play to give the ball away like that.
Jeszcze nie kończy. Jest, dobra. No moi drodzy, tak prezentuje się FIFA.
To an end now as the referee calls a halt.
Fucik to taki było wstępniak, to nawet nie ma co mówić o fucie, bo to jakieś tam wybieranie sobie zawodników, nawet nie otwieranie paczek, więc...
Well, they played very well when they had the ball, which wasn't that often. But they played even better when they didn't have the ball to stop the opposition.
No ale jakąś tam namiastkę, pierwszy mecz wygrany, Lewandowski w składzie.
Huge way play, and they used it extremely well and clinical in the end.
No nic, zobaczymy, czekamy na pełną wersję.
What a brilliant performance from this fella.
No i do zobaczenia, hej.
Well, so often we